Dzień dobry, dzień dobry, kochane panny. Witam Was bardzo serdecznie, kochani. Kochani, chciałabym Wam przede wszystkim życzyć wszystkiego dobrego na 2023 rok i zobaczymy, co tam u Was, kochane panny, w styczniu. Będzie też karta na cały rok dla Was z ogólną energią, no i karta od czarownic. I kochani, dziękuję Wam za wszystkie lajki, dziękuję za subskrypcję. I kochane panny, zapraszam Was również do grupy Tarot Księżycowy na Facebooku. Jeśli macie ochotę, tam też są live'y, tam możemy porozmawiać na temat ezoteryki, tarota, różne inne tematy. I słuchajcie, pamiętajcie oczywiście, że to jest wróżba ogólna tutaj, którą będziemy robić, więc weźcie dla siebie tylko to, co z Wami rezonuje, co do Was, co czujecie, że jest Wasze. I kochane panny, pamiętajcie również, że podejmujemy decyzje zawsze sami, a karty są jedynie wskazówką, więc już patrzymy, co tam u Was ciekawego w tym roku w styczniu. Styczeń dla panien w tym roku 2023 plus karta oczywiście na cały rok. No słuchajcie, tutaj zaczynamy, słuchajcie, od jakichś tajemnic wręcz. Dobra. Nie no, śmieję się, słuchajcie, aż takie tajemnice to nie są, ale coś tutaj może być ukrytego, słuchajcie. Co się może wydać. No, dokładnie. Słuchajcie, kochane panny, jeśli chodzi o taką energię na cały rok, to ja myślę, że słuchajcie, będziecie jakieś, wiecie co, wy będziecie miały bardzo dużo okazji, kochane panny, w tym roku do podejmowania decyzji, ale decyzji, które będą bardzo ważne dla Was, które w jakiś sposób będą Was popychać do przodu. To będą dosyć duże decyzje, jeśli chodzi o życie. Mogą to być oczywiście, słuchajcie, zmiana miejsca zamieszkania, przeprowadzki, wszystko, co związane ze zmianami pracy. Tutaj wiecie co, wy się będziecie zastanawiać, w którą stronę iść troszeczkę, ale wiecie, no czasami taki rok też jest potrzebny, żeby sobie wszystko powolutku, słuchajcie, uporządkować. Jeśli chodzi o taką ogólną energię na styczeń, to kochani, ja myślę, że słuchajcie, będziecie bardzo zajęci, bardzo dużo pracy, słuchajcie, będziecie mieli. Uważajcie na to, żeby ta praca nie była ważniejsza niż rodzina, bo tutaj wiecie co, macie aż wręcz po prostu praca na pierwszym miejscu, rodzina na drugim, więc jeśli będziecie czuli, że troszeczkę jesteście za dużo w pracy, to po prostu poświęćcie ten czas pozostały troszeczkę bardziej rodzinie.
Ale tutaj czuję też również, kochani, że może być tak, że jakieś projekty, które mieliście doprowadzić do końca, będziecie w stanie doprowadzić do końca właśnie w styczniu. Zwracajcie tylko uwagę na szczegóły, kochani, bo szczegóły tutaj mogą być bardzo ważne. Zwłaszcza, słuchajcie, kochane panny, które się zajmują czymś artystycznym. Tutaj cokolwiek artystycznego, tutaj już kolejny znak, który ma taką wiadomość. Jeśli rzeczywiście zajmujecie się czymś artystycznym, pracujecie rękami w sensie, to możecie mieć bardzo dużo, słuchajcie, zwłaszcza na początku miesiąca, może przyjść dużo albo spotkań, albo jakichś okazji, żeby się wykazać, żeby się pokazać, być może zareklamować. Zwłaszcza, słuchajcie, wśród przyjaciół, wśród ludzi, których Wy już znacie. Więc może być tak, że wiecie, jakaś koleżanka, kolega coś tam podpowie, coś tam przedstawi, może gdzieś Was zaprosi, więc korzystajcie z tych zaproszeń. Słuchajcie, w połowie miesiąca macie kartę sprawiedliwości, czyli może być tak, że albo w połowie miesiąca, między tak mniej więcej powiedzmy 10 a 15, 16 stycznia, mogą być jakieś sprawy oficjalne, sprawy sądowe być może, coś oficjalnego po prostu do załatwienia. I wiecie co? Ja Wam powiem tak, jeśli rzeczywiście macie to do załatwienia, to powinno to pójść, powinno to wszystko się ułożyć w porządku, powinno pójść tak jak powiedzmy bez problemów dla Was, to się powinno ładnie wyjaśnić, ale kochane panny, ja mam wrażenie, wiecie co, że jednocześnie tutaj będzie coś ukrytego. Wy być może albo nie będziecie chcieli powiedzieć do końca na przykład rodzinie, o co w tym chodziło, albo po prostu, wiecie co, w jakiś sposób, bo tutaj ta karta dla mnie ma dwa znaczenia, bo to jest po prostu, wiecie, czytanie ogólne, więc tak, jedno znaczenie będzie takie, że Wy nie będziecie chcieli powiedzieć rodzinie, o co chodzi, będziecie chcieli to troszeczkę ukryć. I powiem Wam szczerze, że z jednej strony rodzina Was będzie pytać, rodzina czy przyjaciele, o co w tej sprawie chodziło, ale ja czuję, że mimo wszystko będziecie w stanie zachować jakieś sekrety tutaj dla siebie, nie do końca będziecie musieli powiedzieć, o co chodzi, kochane panny. A z drugiej strony, moi drodzy, ja mam wrażenie, że jeśli rzeczywiście macie sytuację, która taką prawną, czyli tutaj jest oczywiście szeroko pojęte, być może jest to sytuacja prawna, słuchajcie, spowodowana albo przyjaciółmi, to znaczy z przyjaciółmi coś głupiego zrobiliście w przeszłości i teraz po prostu są konsekwencje tego. Może być tak, że były jakieś używki ewentualnie i dlatego ta sytuacja jest spowodowana. To słuchajcie, jeśli tak było i tutaj coś będzie do wyjaśnienia, to słuchajcie, Wam to otworzy oczy. Bo konsekwencje, powiem Wam tak, ja to czuję tak, konsekwencje nie będą aż tak duże, jak Wy myślicie, że będą, ale jednocześnie Wam to otworzy oczy na to, co robić, czego nie robić, jak to powinno wyglądać. I później powiem Wam szczerze, że potem tak naprawdę Wasze życie troszeczkę przyspieszy. Czyli to jest tak, jakbyście, wiecie co, wręcz Znowu, kochane panny, bo ja mam wrażenie, że jeśli jesteście w takiej sytuacji, to możecie się trochę stresować, a jak to się wszystko wyjaśni, to tak naprawdę wiatr w żagle i idziecie do przodu, coś załatwiacie, jakieś sprawy przyspieszają, dostajecie jakieś nowe propozycje, tutaj bardzo dużo załatwiania jakiegoś też będzie, jakichś papierów, jakichś tutaj być może kontraktów, nawet umów. Także kochane panny, o ile troszeczkę tutaj strachu może być na początku miesiąca, to później się wszystko będzie ładnie, ładnie układało i pójdzie do przodu. Kochani, rada dla Was to jest oczywiście, słuchajcie, oczywiście <laughs> sąd ostateczny, karta karmy również. Więc słuchajcie, bardzo dużo spraw rodzinnych może się wyjaśnić, bardzo dużo spraw ustawieniowych, spraw karmicznych może się w tym miesiącu również wyjaśnić. I to jest dobre, bo Wy poczujecie oczyszczenie. Być może ta sprawa, tutaj wiecie, ta sprawiedliwość musi się dokonać, żebyście Wy po prostu poczuli się wolni. Poczuli, że ta karma się dokonała, że ta lekcja, że Wy się czegoś nauczyliście i po prostu możecie pójść do przodu. Bardzo fajne karty tak naprawdę, bo w jakiś sposób zamykacie to, co było wcześniej i możecie pójść do przodu. I jednocześnie tak naprawdę jesteście w stanie coś tam zachować dla siebie. Czyli w takim sensie, że nie do wszystkiego będziecie musieli się przed rodziną przyznać, o tak to powiem, tak? Bo może tego się boicie też, że trzeba będzie tutaj, wiecie, wszystkie szczegóły powiedzieć. I wiecie co, jeśli chodzi o tutaj kartę od czarownic, to macie początek, inicjację ducha takiego ezoterycznego. Czyli ja bym to też, wiecie, powiedziała Wam tak, że może być tak, że się zaczniecie po prostu jeszcze bardziej rozwijać, na przykład duchowo, ezoterycznie. Tutaj wiecie, tutaj możliwości jest mnóstwo. Każdy może sobie tak naprawdę wybrać, w jaki sposób chce się rozwijać. Może tak być, słuchajcie, że tutaj zaczniecie po prostu jakieś tajniki kart czy rozwoju ezoterycznego po prostu rozpoczynać i czytać, czy dowiadywać się. Kochane panny, wszystkiego dobrego na styczeń, wszystkiego dobrego w nowym roku przede wszystkim. No i zapraszam Was jeszcze raz do grupy na Facebooku, do grupy Tarot Księżycowy, przepraszam, Tarotowy Księżyc. I kochani, do zobaczenia w kolejnych filmikach, do zobaczenia za tydzień. Jeszcze raz wszystkiego dobrego.